Witajcie, kochani.
Ślepia.
Oto w tej chwili słyszycie, widzicie nagranie, które dostałam od jednej z słuchaczy.
Zostawiamy coś. A nie oślepiło. Nie nagrywam.
Teraz po kolei pokazuję zdjęcia, w których wyraźnie widać, niektórzy mówią, że to jest halo, tak zwany efekt halo. Um, to zjawisko pojawia się coraz częściej na Ziemi w różnych sytuacjach. Moje zdanie osobiste jest takie, że zaczynamy widzieć strukturę energetyczną Ziemi oraz widzimy rodzaj energetycznych pól, które istnieją. Tutaj na dole widać taką, byśmy powiedzieli, kropkę. Nieraz jest taki odblask w aparacie, jak się robi. Tu specjalnie troszkę kolory zmieniłam, żeby pokazać. Ja nie czuję, że to był odblask. Ta kropka według mnie jest zupełnie częścią energetyczną. I moje zdanie jest takie, że ten efekt pokazuje się, kiedy spływa bardzo silna energia. Tutaj widzicie taką smugę. On, to jest bardzo długa smuga, która cały czas ciągnie się bardzo, bardzo daleko. Sami wyciągnijcie wnioski, jak to czujecie. Jeżeli gdziekolwiek znajdziecie, zaobserwujecie takie zjawisko lub inne, wysyłajcie do mnie na maila.